Cześć dziewczyny! Dzisiaj zabieram Was w bardzo wyjątkowy temat, który nie ukrywam, sama uwielbiam. Porozmawiamy o czymś, co zawsze wywołuje emocje i niejednokrotnie rumieńce na twarzy. O tym, jak pisać do faceta, żeby naprawdę zaczął myśleć o tobie w sposób, na którym ci zależy. O pożądaniu, napięciu, tej tajemniczej chemii, która potrafi się pojawić nawet wtedy, gdy dzieli Was ekran telefonu. Może miałaś już sytuację, kiedy rozmowa nagle zmieniła się w coś podniecającego? Może czasem zastanawiasz się, czy to, co piszesz, wystarczy, żeby naprawdę go rozpalić, żeby nie był to tylko zwykły czat, ale coś, co zostanie w jego głowie na długo? Według mnie każda z nas czasem zadaje sobie to pytanie, co napisać, żeby go podniecić? Ale nie chodzi przecież o to, żeby od razu rzucać się na głęboką wodę i wysyłać coś, czego potem będziesz żałować. Ja wierzę w subtelność i w moc tego, co pozostaje między słowami. I dziś właśnie o tej mocy będziemy mówić. Nie będzie tu gotowych tekstów do skopiowania, bo szczerze mówiąc takich rzeczy jest już pełno w internecie. Uważam, że żadna formułka nie zadziała, jeśli nie włożysz w to trochę siebie, swojego stylu i autentyczności. I chyba się zgodzisz, że najbardziej pociągająca jest właśnie kobieta, która potrafi być nieprzewidywalna i zaskakująca. Według mnie każda z nas może stać się taką kobietą w wiadomościach, nawet jeśli na co dzień nie czuje się mistrzynią flirtu. Wszystko zaczyna się od nastawienia, a dopiero potem od tego, co i jak piszemy. Wcale nie trzeba być wulgarną, żeby zbudować napięcie. Często te najbardziej zmysłowe wiadomości to te, które zostawiają miejsce na domysły, które są trochę niewinne, a trochę niepokojące. Mam dla Was dziś zupełnie inne podejście. Zamiast rzucać gotowe teksty, które często brzmią jak z kiepskiego filmu, pokażę Wam, jak samodzielnie budować napięcie i pożądanie w rozmowie, korzystając z kilku prostych, ale bardzo skutecznych kategorii wiadomości. Te kategorie to trochę jak narzędzia. Każda z nich działa inaczej. Każda otwiera nową przestrzeń do zabawy i flirtu. Ale nie chcę zdradzać wszystkiego już na wstępie. O tym, jak je wykorzystać, dowiesz się za chwilę. Moim zdaniem największa magia dzieje się właśnie wtedy, gdy nie mówisz wszystkiego wprost. Dlatego dziś nauczę Cię, jak być zmysłową i intrygującą w wiadomościach, nie przekraczając własnych granic i nie robiąc niczego na siłę. Pokażę Ci, jak możesz wykorzystać zwykłe wiadomości, zdjęcia czy nawet pytania, by rozpalić wyobraźnię faceta. Ale w taki sposób, by chciał więcej i więcej, zamiast się zniechęcić. Sama często słyszę od Was, że boicie się, że przesadzacie, albo że to, co napiszecie, zostanie źle odebrane. I według mnie to zupełnie normalne. Budowanie napięcia nie polega na tym, żeby od razu być super odważną czy zmysłową na sto procent. Najważniejsze, żeby być sobą, tylko może w trochę bardziej figlarnym, zaskakującym wydaniu.
Nie chcę Ci dziś mówić, że wystarczy wysłać jedno zdjęcie czy napisać coś sprośnego, żeby facet oszalał na Twoim punkcie. To naprawdę działa tylko w filmach. W rzeczywistości liczy się cały proces, sposób, w jaki budujesz relacje, to jak piszesz, jak odpowiadasz na jego wiadomości. A przede wszystkim to, jak potrafisz rozkręcić jego wyobraźnię, zamiast wszystko podawać na tacy. Więc jeśli masz ochotę nauczyć się, jak pisać, żeby naprawdę wzbudzić pożądanie, jak być intrygującą, zmysłową, a jednocześnie z sobą, jesteś w idealnym miejscu. Za chwilę opowiem Ci, jakie są te sprawdzone kategorie wiadomości, które potrafią naprawdę podkręcić atmosferę między Wami. Ale zanim do tego przejdziemy, chcę, żebyś zastanowiła się przez chwilę, kiedy ostatnio wysłałaś coś, co nie dawało mu spokoju przez cały dzień. Jeśli jeszcze nie, to po tym filmie będziesz wiedziała, jak to zrobić. Daj znać w komentarzu, czy zdarzyło Ci się kiedyś napisać coś, po czym rozmowa nagle nabrała zupełnie nowego tempa. A może dopiero szukasz swojego stylu i boisz się zrobić pierwszy krok? Jestem tu po to, żeby Cię zainspirować, dodać odwagi i podpowiedzieć, jak sprawić, by wiadomości między Wami były czymś wyjątkowym. Oglądaj dalej, bo przed nami naprawdę gorące inspiracje i konkretne wskazówki, jak pisać, żeby rozpalić wyobraźnię faceta i swoją też. No dobra, zanim przejdziemy do konkretnych przykładów, musimy omówić absolutne podstawy, które według mnie są kluczowe, jeśli naprawdę chcesz budować pożądanie w wiadomościach. Często dostaję od Was pytania, czy powinnam być bardziej odważna? A może lepiej czekać na jego pierwszy ruch? I wiecie co? Moim zdaniem tutaj nie ma jednej recepty, ale jest kilka zasad, których warto się trzymać, żeby naprawdę osiągnąć efekt wow. Po pierwsze, nie warto być zbyt nachalną od razu. Wiem, że czasem, kiedy nam bardzo zależy albo czujemy silną chemię, pojawia się pokusa, żeby wrzucić wszystko na stół już przy pierwszej lepszej okazji. Znam to uczucie. Sama kiedyś myślałam, że szybka szczerość i bezpośredniość zrobią większe wrażenie. Ale z doświadczenia swojego i dziewczyn, z którymi rozmawiam, wiem, że to najczęściej działa odwrotnie. Jeśli od początku odsłonisz wszystkie karty, dasz mu jasny sygnał, że już go masz, że wszystko jest proste i przewidywalne, to niestety bardzo szybko odbierasz całą zabawę i tajemnicę tej relacji. On może się przez chwilę zainteresować, ale potem? Zwykle to właśnie napięcie i niedosyt sprawiają, że facet myśli o tobie coraz częściej i coraz intensywniej. To trochę jak z serialem, który oglądasz z zapartym tchem. Wyobraź sobie, że ktoś zdradza ci zakończenie w połowie pierwszego odcinka. Totalna strata frajdy, prawda? Tak samo jest w rozmowie. I właśnie tutaj przechodzimy do kolejnej zasady. Roli niedopowiedzeń i tajemniczości. W moim odczuciu najbardziej pociągająca jest kobieta, która potrafi zaintrygować, zostawić coś między wierszami, sprawić, że on sam zaczyna się domyślać, kombinować, co tak naprawdę masz na myśli. Niekiedy wystarczy jedno słowo, półuśmiech na zdjęciu albo drobna sugestia, żeby naprawdę rozpalić wyobraźnię.
Faceci, wbrew pozorom, uwielbiają, kiedy muszą się trochę postarać, coś odgadnąć, poczuć, że są zaproszeni do gry, a nie, że cała odpowiedź leży już przed nimi. I tu pojawia się bardzo ważny element, o którym czasem zapominamy. Budowanie napięcia, a nie od razu wszystkiego na tacy. Ja zawsze powtarzam, że najlepsze rzeczy w relacjach dzieją się wtedy, gdy napięcie rośnie powoli, kiedy każde kolejne słowo, wiadomość czy zdjęcie podkręca temperaturę, ale nie przekracza jeszcze tej granicy. Im dłużej utrzymujesz ten stan oczekiwania, im bardziej go zaskakujesz, tym większe emocje wzbudzasz i w nim, i w sobie. Nie zrozum mnie źle. Nie chodzi o to, żeby cały czas grać, udawać niedostępną czy ciągnąć go za nos bez końca. Bardziej chodzi o to, żeby bawić się atmosferą, pozwolić sobie na zmysłową grę słów i spojrzeń. To ty wyznaczasz tempo, ty kontrolujesz, kiedy i ile pokazujesz. Według mnie największy urok kobiecości tkwi właśnie w tej swobodzie, w umiejętności balansowania między otwartością a lekką tajemnicą. Wiadomo, że czasem przyjdzie ochota, żeby napisać coś odważnego, wysłać pikantne zdjęcie albo otwarcie wyznać, na co masz ochotę. I jasne, jeśli czujesz, że to odpowiedni moment i naprawdę tego chcesz, to zrób to. Ale pamiętaj, że im dłużej budujesz napięcie, im więcej zostawiasz do wyobraźni, tym silniejsze będą emocje, kiedy w końcu przejdziesz na bardziej śmiałe tony. No dobra, czas przejść do najbardziej wyczekiwanej części, czyli tego, jakie wiadomości i zachowania naprawdę budują pożądanie w rozmowie z facetem. Pamiętajcie, nie chodzi o żadne gotowce, to są tylko inspiracje, z których możecie czerpać i dopasowywać do siebie, swojego stylu i waszej relacji. Według mnie to właśnie tu zaczyna się prawdziwa zabawa, bo wiadomo, flirt przez telefon czy media społecznościowe to zupełnie inny świat niż rozmowa twarzą w twarz. Możesz być odważniejsza, bardziej zmysłowa, ale możesz też sprawdzić, jak reaguje na różne sygnały i wybrać to, co dla was działa najlepiej. Na początek coś, co wydaje mi się banalne, a jednak jest absolutnie podstawowe. Subtelne komplementy i aluzje. Według mnie to mistrzostwo świata, jeśli chodzi o budowanie napięcia, bo pokazują, że myślisz o nim w określony sposób, ale nie mówisz wszystkiego wprost. Nie chodzi tu o ach, och, jesteś taki seksowny, tylko raczej o takie wiadomości, które rozpalają wyobraźnię i zostawiają pole do namysłów. Na przykład możesz napisać: nie mogę się dziś skupić w pracy, ciekawe czyja to wina. Albo dzisiaj miałam w głowie twój uśmiech. Trochę mnie to rozpraszało, ale nie narzekam. Zobacz, tu nie ma nic wulgarnego, a jednocześnie facet dostaje jasny sygnał, że jest obecny w twoich myślach, że wywołuje w tobie emocje i to jest dla niego super podniecające. Często myślimy, że musimy być bardzo bezpośrednie, żeby zrobić wrażenie. A tymczasem faceci naprawdę lubią, kiedy coś jest zawinięte w aluzję, kiedy możesz się domyślać, kiedy muszą się domyślać, co tak naprawdę chciałaś powiedzieć. Sama często stosuję takie subtelne wrzutki, bo według mnie one zostają w głowie dużo dłużej niż jakieś jednoznaczne deklaracje.
Czasem wystarczy lekko podkręcić zwykłą wiadomość dopisując: ale nie pytaj mnie, dlaczego cały dzień się uśmiecham. To od razu sprawia, że rozmowa nabiera innego klimatu. Pamiętaj, że nie musisz być mistrzynią flirtu. Wystarczy, że pozwolisz sobie na trochę luzu i autoironii. Możesz nawet pożartować z tego, jak bardzo działa na ciebie jego głos, sposób, w jaki się odzywa, czy nawet to, że zawsze odpisuje ci o dziwnych porach. Tu naprawdę nie ma reguł. Ważne, żeby było autentycznie. Według mnie najbardziej przyciąga właśnie taki lekki, zadziorny klimat, który buduje między wami napięcie, a nie przekracza jeszcze żadnych granic. Kolejna rzecz, która według mnie bywa niedoceniona, to wysyłanie zdjęć. Wiele dziewczyn myśli, że jak facet mówi o fotce, to od razu chodzi mu o coś bardzo odważnego. Tymczasem najwięcej możesz ugrać sugestią. Czasem jedno spojrzenie albo zwykłe zdjęcie w ulubionej koszuli działa o wiele mocniej niż jakakolwiek nagość. Przykład? Wyobraź sobie, że wysyłasz mu fotkę, na której masz rozchyloną koszulę, ale nic więcej nie widać. Albo tylko usta w lekkim uśmiechu, z takim nie wiem, czy powinnam to wysłać. Naprawdę, nie musisz się rozbierać, żeby rozpalić jego wyobraźnię. Ba! Według mnie nawet lepiej, kiedy zostawisz mu tą przestrzeń do fantazjowania. Możesz podejść do tego kreatywnie. Czasem wystarczy zdjęcie twoich nóg w pościeli. Możesz napisać: mój ulubiony fragment ciała, zgadniesz jaki? I wysłać zdjęcie szyi, ramienia, może kawałka pleców. Chodzi o to, żeby on nie był do końca pewien, na co patrzy i co będzie dalej. Moc sugestii naprawdę działa cuda. Sama przekonałam się nieraz, że jedno dobre zdjęcie potrafi rozpalić rozmowę na cały wieczór, a nawet dłużej. Nie zapominaj też o tak zwanych codziennych fotkach. Czasem nawet selfie z pracy, ale z podpisem: patrz, jaką mam dziś fryzurę. Ciekawe, czy bym ci się podobała. Działa znacznie lepiej niż najbardziej wymyślne pozy. To jest ten element gry. Ty podpowiadasz, on się domyśla, a napięcie rośnie. Jeśli czujesz się na siłach, możesz też pokusić się o krótkie filmiki lub wiadomości głosowe. Sama uważam, że czasem głos czy śmiech działają bardziej erotycznie niż niejedno zdjęcie. Wszystko zależy od waszego poziomu zaufania i do tego, i od tego, w jakiej fazie relacji jesteście. Teraz coś dla bardziej odważnych, ale dalej w klimacie subtelności. Według mnie opisywanie wspomnień lub delikatnych fantazji to jeden z najbardziej zmysłowych sposobów na podkręcenie atmosfery w wiadomościach. Chodzi o to, żeby przenieść go myślami do sytuacji, które już przeżyliście razem, albo takich, które możesz sobie wyobrazić. Możesz na przykład napisać: pamiętasz jak ostatnio? I tu przypominasz mu jakiś miły, zabawny albo lekko pikantny moment z waszymi spotkaniami.
Dzięki temu budujesz w nim chęć przeżycia tego jeszcze raz, a nawet czegoś więcej. Jeśli nie macie jeszcze takich wspomnień, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby użyć swojej wyobraźni. Możesz subtelnie napisać, co by było, gdyby był teraz obok ciebie. Na przykład, gdybyś był teraz przy mnie, ciekawe co byśmy robili. Może nawet bym pozwoliła ci zobaczyć mój ulubiony serial razem ze mną, chociaż nie wiem, czy byśmy się skupili na fabule. Tutaj znowu, nie idziemy w wulgarność, wręcz przeciwnie. Bardziej chodzi o budowanie atmosfery oczekiwania, tą niepewność mogłoby się wydarzyć, gdybyście byli razem. Jeśli czujesz się komfortowo, możesz też lekko opisywać swoje emocje. Na przykład, czasem wyobrażam sobie, jak wyglądałby twój uśmiech, gdybym obudziła cię rano kawą do łóżka. To działa tak, że on automatycznie zaczyna myśleć o tych sytuacjach i co najważniejsze, widzi cię w swojej wyobraźni jako kogoś, z kim chce tego doświadczyć. Z mojego doświadczenia wynika, że takie wiadomości często prowadzą do rozmów na zupełnie innym poziomie. Stajecie się sobie bliżsi, zaufanie rośnie, a jednocześnie wciąż jest ta nuta nieod- niedopowiedzenia. I według mnie właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Jednym z najfajniejszych sposobów na podkręcenie rozmowy jest zadanie odważnego pytania. I od razu podkreślam, nie musisz od razu przechodzić na bardzo śmiałe tematy, żeby rozmowa była pikantna. Często same wyjście poza codzienne, grzeczne schematy działa niesamowicie na wyobraźnię. Możesz na przykład zapytać, o czym najczęściej fantazjujesz, kiedy jesteś sam? Albo czego nigdy nikomu nie powiedziałeś, a bardzo chciałbyś spróbować? Takie pytania nie tylko sprawiają, że rozmowa robi się bardziej ekscytująca, ale też pokazują, że jesteś odważna, otwarta, a jednocześnie ciekawa jego świata. Wierz mi, faceci bardzo lubią czuć się wybrani do takich rozmów. Według mnie świetnym pomysłem jest też zaproponowanie miłej gry. To od razu rozluźnia atmosferę i daje wam pretekst do tego, żeby powiedzieć coś bardziej śmiałego, a jednocześnie nie stawia nikogo w niezręcznej sytuacji. Możesz napisać: zagrajmy w grę. Ty zadajesz mi jedno odważne pytanie, ja tobie i nie możemy się wykręcać od odpowiedzi. Albo mam dla ciebie wyzwanie. Odpowiedz szczerze, a potem możesz zadać mi coś równie odważnego. Sama uwielbiam takie gry, bo one bardzo często pokazują prawdziwą chemię, jaka jest między wami i też trochę testują, jak daleko możecie się posunąć w tych rozmowach. Ważne jest, żeby pilnować balansu. Jeśli on odpowiada z entuzjazmem i sam zaczyna zadawać coraz bardziej śmiałe pytania, super, rozmowa nabiera tempa i, i możecie pozwolić sobie na więcej. Ale jeśli czujesz, że temat jest dla niego zbyt odważny albo nie odpowiada tak, jakbyś chciała, lepiej trochę zwolnić i zobaczyć, na co jest gotowy.
Pikantne pytania to też świetny sposób na przełamanie rutyny w związku. Jeśli jesteście razem już dłużej, taka gra może wprowadzić nową energię, dać poczucie świeżości, a nawet zaskoczyć drugą osobę. Według mnie takie rozmowy pokazują, że nie boicie się siebie nawzajem i umiecie ze sobą rozmawiać o wszystkim, nawet o najbardziej szalonych fantazjach. No właśnie, sprośne, naprawdę odważne wiadomości, czyli temat, którego wiele dziewczyn się boi, a jednocześnie bardzo ich ciekawi. Zacznijmy od podstaw. Według mnie takie wiadomości mają sens dopiero wtedy, kiedy naprawdę czujesz, że oboje jesteście gotowi na ten etap. Co to znaczy w praktyce? Przede wszystkim musi być zbudowane zaufanie. Musicie wiedzieć, że możecie pozwolić sobie na więcej, że oboje tego chcecie, że nikt nie poczuje się urażony, zaskoczony albo co najgorsze skrępowany. Jeśli już czujesz, że jesteście na tym etapie, możesz spokojnie przechodzić do mocniejszych tematów. Ale znów, wszystko z wyczuciem i zawsze w klimacie, który pasuje do waszej relacji. Nie każda para lubi bezpośredność. Nie każdy facet czuje się dobrze z bardzo otwartymi propozycjami i jest to całkowicie normalne. Według mnie warto zacząć od delikatnego flirtu, drobnych opisów i zobaczyć, jak on na to reaguje. Przykład? Możesz napisać, chcesz wiedzieć, co mam na sobie? I tu możesz dołączyć zdjęcie, takie lekko pokazujące nową bieliznę, ale tak subtelnie, żeby rozbudzić wyobraźnię. Albo dziś założyłam coś specjalnie dla ciebie. A może powinnam powiedzieć, nic nie założyłam? Wyobraź sobie, jak wyglądałby ten wieczór, gdybyś tu był. Zobacz, to są wiadomości, które z jednej strony są bardzo sugestywne, ale nadal zostawiają pole do wyobraźni i nie przekraczają granic wulgarności. Właśnie taki styl według mnie jest najskuteczniejszy. Pozwala budować napięcie, a jednocześnie nie stawia cię w sytuacji, w której czujesz się niekomfortowo. Jeśli czujesz się odważniej, możesz też zacząć opisywać, czego pragniesz. Na przykład, nie mogę przestać myśleć o tym, jakby to było, gdybyś teraz mnie przytulił, ale może o tym, co dalej, opowiem ci kiedyś osobiście. Pamiętaj, żeby pisać tylko to, z czym naprawdę się dobrze czujesz. Nie ma nic gorszego niż udawanie pewności siebie czy wysyłanie czegoś, czego potem żałujesz. Jeśli masz wątpliwości, poczekaj. Zaufaj sobie i temu, co czujesz w tej relacji. Mam takie poczucie, że hot wiadomości smakują najlepiej wtedy, kiedy napięcie rośnie powoli. Sama kiedyś miałam taką sytuację, że bardzo się spieszyłam i cała magia wyparowała, bo po prostu przesadziłam z tempem. Od tamtej pory wolę sto razy bardziej powolne budowanie napięcia, obserwowanie, jak druga strona na to reaguje, niż szybkie przechodzenie do rzeczy. To naprawdę robi różnicę, uwierz mi. Na koniec najważniejsze. Każda relacja ma swój rytm. To ty wyznaczasz granice i tylko ty decydujesz, na co jesteś gotowa. Moim zdaniem najseksowniejsza jest kobieta, która czuje się pewnie, dobrze się bawi i nie robi niczego wbrew sobie. Jeśli do tego dochodzi nutka tajemniczy, Jeśli do tego dochodzi nutka tajemnicy i szczypta odwagi, możecie stworzyć rozmowę, o której on nie zapomni bardzo długo. A ty? Masz swoje sprawdzone, pikantne pytania albo teksty, które zawsze podkręcają atmosferę? Czy wolisz powoli rozkręcać rozmowę, zanim przejdziesz do śmielszych tematów? Napisz w komentarzu. Podziel się swoim doświadczeniem, jestem bardzo ciekawa, jak to u ciebie wygląda. Chyba każda z nas zna to uczucie. Rozmowa, która zaczyna się niewinnie, potem pojawia się coraz więcej aluzji, dwuznacznych żartów, zmysłowych zdjęć i nagle robi się naprawdę gorąco. Ale tu według mnie kryje się pewien sekret, o którym wiele dziewczyn zapomina. Najfajniejsze rzeczy dzieją się nie wtedy, gdy kończysz wszystko na wiadomościach, ale kiedy to napięcie przekładasz na realne spotkanie. Bo tak naprawdę wiadomości są tylko wstępem do tego, co może wydarzyć się na żywo. Jeśli już czujesz, że atmosfera między wami jest gorąca, że rozmowa sama płynie i iskrzy, to moim zdaniem wtedy warto trochę się zatrzymać i, przepie- i przekierować tę energię w stronę spotkania. Pomyśl, ile razy sama czułaś ekscytację na myśl, że to, co się dzieje między wami w wiadomościach, ma szansę wydarzyć się naprawdę. Według mnie największa magia tkwi właśnie w tej przeniesionej do rzeczywistości wyobraźni, która przez długi czas budowała się w wiadomościach. Nie musisz od razu planować wielkich deklaracji. Wystarczy subtelna sugestia. Możesz na przykład napisać: ciekawe, jakbyś się zachował, gdybyśmy teraz byli razem, ale chyba nie dowiem się tego, dopóki się nie spotkamy. Albo może kiedyś odważysz się mnie zaprosić i zobaczymy, czy twoje wiadomości są równie intrygujące na żywo? Taka propozycja jest z jednej strony konkretniejsza, ale z drugiej strony nie stawia nikogo pod ścianą. Pozwala zachować napięcie i jednocześnie sprawia, że oboje macie na co czekać. Mam takie doświadczenie, że kiedy rozmowa kończy się w najlepszym momencie, kiedy oboje zostajecie z niedosytem, to właśnie wtedy naprawdę czuć tą iskrę. I to właśnie ta iskra najczęściej prowadzi do spotkania, które jest dużo bardziej intensywne, bo cała ta energia została zbudowana wcześniej. Dlatego zawsze powtarzam, nie kończ tematów w wiadomościach, buduj napięcie, ale zostaw coś na później, żebyście mieli do czego wracać i o czym marzyć. Teraz trochę o tym, co według mnie najczęściej psuje cały efekt i sprawia, że relacja się wypala, zanim, zanim jeszcze na dobre się zacznie. Po pierwsze, zdecydowanie odradzam zbyt szybkie przechodzenie do wulgarnych wiadomości. Wiem, że czasem pokusa jest ogromna, bo rozmowa się rozkręca, jest zabawnie, jest trochę flirtu, ale uwierz mi, jeśli zbyt szybko przejdziesz na bardzo odważne tematy, możesz nie tylko go speszyć, ale też popsuć całą zabawę. Pożądanie buduje się powoli, z każdą wiadomością, zdjęciem, aluzją, a nie przez jedno mocne uderzenie od razu na początku. Druga ważna rzecz. Zawsze obserwuj, czy druga strona to czuje.
Pisanie bez reakcji zwrotnej to jedna z najczęstszych pułapek. Jeśli on odpowiada zdawkowo, unika pikantnych tematów albo ignoruje twoje aluzje, to znaczy, że może jeszcze nie jest na to gotowy albo po prostu nie ma ochoty i warto to uszanować. Według mnie sztuką jest nie tylko budowanie napięcia, ale też umiejętność wyczucia drugiej osoby. Poza tym, relacje to gra zespołowa. Tu nie chodzi tylko o twoje potrzeby czy pragnienia, ale o wspólne emocje. Trzecia rzecz, której naprawdę warto unikać. Udostępnianie zdjęć bez zaufania. Wiem, że czasem pojawia się pokusa, żeby wysłać coś bardziej odważnego, żeby zaimponować, żeby sprawdzić reakcję. Ale uwierz mi, bezpieczeństwo i zaufanie są najważniejsze. Jeśli nie masz pewności, czy druga osoba jest godna zaufania, jeśli się nie znacie wystarczająco dobrze, lepiej wstrzymać się z takimi zdjęciami. Zawsze warto dbać o siebie i swoje granice, nawet jeśli wydaje się, że to tylko ta jedna fotka. Poza tym według mnie dużo bardziej zmysłowe jest budowanie napięcia poprzez aluzje, subtelności i słowa, niż przez bezpośredniość.